Większości z nas Hiszpania kojarzy się ze słoneczną pogodą, pięknymi piaszczystymi plażami oraz ciepłym morzem. Czy aby na pewno Hiszpania ma nam do zaoferowania tylko przepiękne wybrzeża? Otóż niekoniecznie. Kiedy my zaspokoiliśmy już nasze pierwsze wakacyjne marzenia związane z plażowaniem i kąpielą w cieplutkim morzu, korzystając z tego, że przyjechaliśmy tutaj samochodem, postanowiliśmy pojechać w tamtejsze góry. Przeczytaliśmy, że w hiszpańskich górach znajdują się jeziora z krystalicznie czystą turkusową wodą oraz naturalne baseny, w których można się schłodzić podczas upalnych dni. Zaledwie czternaście kilometrów od morza znajdują się malownicze kaniony oraz wodospady, które kaskadowo spływają, tworząc jeziora. I o takiej miejscowości dzisiaj chcę Wam opowiedzieć. Jest oddalona od Walencji o zaledwie sześćdziesiąt kilometrów. Miejscowość, którą odwiedziliśmy, nazywa się Anna. W jej sercu znajdują się kaniony z licznymi wodospadami. Dotarliśmy do celu, gdzie zostawiliśmy samochód. To parking, na którym znalazły się miejsca postojowe również dla kamperów. Miejsca, w którym znajduje się parking, oznaczyłem w opisie filmu poniżej. Po przejściu około stu metrów od samochodu dotarliśmy do schodów, które prowadzą w dół kanionu. Naszym oczom ukazał się potężny klif skalny, a w jego dole widać wijącą się rzekę otoczoną soczystą zielenią drzew. Klimat tutaj sprzyja rozwojowi bujnej roślinności. Możecie tutaj spotkać okazałe topole, wierzby, figowce, drzewa granatu, na których rosną owoce. Wszystkie te drzewa wraz z porastającymi skały i wodospady paprociami i mchem tworzą jedyny w swoim rodzaju las nadrzeczny. Zeszliśmy w dół po stromych drewnianych schodach. Na dnie kanionu znajduje się naturalny basen wydrążony w skale. Pomimo że temperatura, kiedy tutaj byliśmy na początku września, wynosiła około trzydziestu kilku stopni, woda była naprawdę lodowata. Przechodząc dalej wzdłuż rzeki, doszliśmy do basenu, z którego nie można było już pójść dalej, ponieważ ukazał się, ukazała się nam przepaść. Usłyszeliśmy znajomy szum. To wodospad. U podnóża wodospadu zobaczyliśmy sporą liczbę osób kąpiącą się. Postanowiliśmy pójść dalej, chcieliśmy również tam dotrzeć.
Odnaleźliśmy ścieżkę, to szlak, który prowadzi nas do wybranego celu. Schodzimy nim w dół. Ścieżka jest dość stroma, trzeba uważać na wystające korzenie i kamienie. Gdzieniegdzie widoczne są fragmenty starych schodów. Po kilkuset metrach jesteśmy przy pierwszym wodospadzie. Jest on stosunkowo mały, ma zaledwie kilka metrów. Kontynuując naszą wycieczkę, od tego miejsca szlak staje się coraz bardziej wymagający. Szczerze mówiąc, zastanawialiśmy się nad wyborem obuwia i wybraliśmy takie zwykłe buty do wody i była to doskonała decyzja, ponieważ sprawdziły się w miejscach, gdzie trzeba było wejść po skałach do wody. Spośród drzew i krzewów wyłania się potężny wodospad. Woda tutaj spływa z bardzo dużej wysokości i rozbijając się o skały wytwarza porowisty wiatr oraz mgłę. Aby przejść dalej, musimy pokonać drewnianą kładkę, która jest częściowo zanurzona w wodzie i dość śliska. Czym niżej jesteśmy, tym roślinność otaczająca nas jest bardziej bujna. Po około trzydziestu minutach dochodzimy do starych zabudowań, które okazały się ruinami po elektrowni wodnej, jak również do zabudowań po ówczesnym młynie oraz zakładzie włókienniczym. Część budynków zachowała się do dnia dzisiejszego w dobrym stanie.
Z tego miejsca po kilku minutach dotarliśmy już do miejsca docelowego, największego wodospadu o nazwie Casda del Sol Vikingos. U podnóża wodospadu jest miejsce, aby zrobić sobie piknik. My niestety nie zabraliśmy niczego więcej oprócz ręczników, a szkoda. Woda tutaj też była lodowata, ale po takiej przeprawie kąpiel była cudownie orzeźwiająca. To miejsce to już koniec naszej wyprawy. Do samochodu wróciliśmy tą samą trasą. Mam nadzieję, że nasz film zainspiruje Cię do zwiedzania innych ciekawych miejsc, oprócz plaż, które oferuje nam również Hiszpania.